Pod koniec drugiego tygodnia młodziutki Isaac Del Toro pozostaje liderem Giro d'Italia. Cześć, z tej strony Kacper Wośkowiak, podcast kolarski. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na siódmy odcinek Misji Giro. Na początek sprawdźmy, co słychać w klasyfikacji generalnej. Od mojego poprzedniego materiału doszło do kilku przetasowań. Przede wszystkim zmniejszyły się różnice między faworytami. Niestety wtorkowa czasówka toczyła się w mieszanych warunkach pogodowych, no ale takie są Grand Toury, czasami mocno loteryjne, niesprawiedliwe dla niektórych zawodników. Wydaje się, że najwięcej zyskali na tym Thymen Arensman i Derek Gee, którzy praktycznie uniknęli deszczu. Gee uniknął deszczu, Thymen Arensman miał tak naprawdę troszeczkę kropel w końcówce, no i oni zaliczyli bardzo, bardzo dobre czasy. Niestety kilku zawodników przejechało cały dystans czasówki w deszczu, chociażby Brandon McNulty, no nie mieli tak naprawdę szans, żeby pokazać swoje prawdziwe umiejętności, a raczej walczyli o to, żeby się po prostu nie przewrócić. Juan Ayuso, Isaac Del Toro oraz Antonio Tiberi trafili na ulewę w końcówce i tam mieli problemy, tam dużo czasu stracili, bo musieli po prostu uważać, bo tak jak oczywiście mówiłem w zapowiedzi, początek i końcówka trasy były mocno techniczne, natomiast tej części, gdzie trzeba było rozwinąć jak największą prędkość, w środku dystansu, no mieli w miarę sucho. No i jeszcze słowa uznania dla Egana Bernala, który zaliczył high side rodem z MotoGP. Poleciał bardzo, bardzo mocno i tak naprawdę pojechał no, świetną czasówkę. Gdyby nie to, że się przewrócił, na czym stracił powiedzmy 30-40 sekund, to pojechałby chyba szybciej nawet niż Isaac Del Toro, co byłoby naprawdę świetnym wynikiem dla Kolumbijczyka, który już dawno nie nawiązywał do swoich najlepszych prób czasowych, a też przecież oczywiście nawet kiedy wygrywał wielkie tury, nie był najlepszym specjalistą w tej dziedzinie. Raczej po prostu minimalizował straty. Następne etapy pokazały, że Kolumbijczyk ma chęci do atakowania, więc najprawdopodobniej nie stało mu się nic groźnego. To też taka lekka specyfika upadania w deszczu, gdzie ten mokry asfalt zapewnia troszeczkę lepszy poślizg i często obywa się bez takich poważniejszych kontuzji. No ale jeśli oczywiście polecimy za mocno, to możemy wylądować na przykład na krawężniku czy barierkach. Więc tak naprawdę Bernal miał masę szczęścia i dobrze się z tej trudnej sytuacji wybronił. Natomiast środowy etap w Apeninach był ciekawy, choć tak jak mówiłem, potencjał Alpe San Pellegrino został całkowicie zmarnowany. Po zaciągu Bernala na jego kole utrzymali się Juan Ayuso oraz lider wyścigu Isaac Del Toro. Natomiast kilku zawodników miało spore problemy. W grupie jadącej kilka sekund za wspomnianą trójką nie było chociażby Thymena Arensmana, Michaela Storera, a ledwo, ledwo na rzęsach trzymał się Simon Yates. Szkoda, że etap nie kończył się, tak jak mówiłem w zapowiedzi, po zjeździe z Alpe San Pellegrino lub tak, jak to było 25 lat temu w Abetone, i mam nadzieję, że organizatorzy będą chcieli wrócić jeszcze do Alpe San Pellegrino właśnie w tej wersji z finałem w Abetone. Byłoby to zdecydowanie bardziej interesujące dla rywalizacji.
Odcinek wygrał Richard Carapaz, jego atak był imponujący, przypomniał o tych jego najlepszych czasach, kiedy wygrywał Giro d'Italia. Naprawdę, naprawdę dał popis umiejętności. Wydaje się, że popularny Richie będzie jeszcze mocniejszy w górach i na pewno będzie tym takim zawodnikiem, który może wyścig, brzydko powiem, po prostu rozwalić w Alpach. W ogóle jesteśmy w takiej troszeczkę dziwnej sytuacji, nietypowej, ponieważ za nami już w tym momencie 13 etapów, a my nadal nie znamy nawet jednego faworyta do wygrania klasyfikacji generalnej. Oczywiście prowadzi Isaac Del Toro, no ale tak naprawdę możemy wskazać jeszcze przynajmniej 5, 6, może niektórzy nawet 7, 8 zawodników, którzy realnie liczą się w walce o klasyfikację generalną i jak najbardziej mają karty w swoich rękach. Żeby taką sytuację znaleźć, cofnąłem się do Giro d'Italia 2023, kiedy o zwycięstwo walczyli João Almeida, Geraint Thomas oraz Primož Roglič, który koszulkę lidera przejął na ostatniej górskiej czasówce na Monte Lussari. I wtedy naprawdę rzeczywiście mieliśmy powiedzmy trzech równorzędnych faworytów do wygrania wyścigu, już nawet po wycofaniu Remco Evenepoela. Teraz tych kandydatów do zwycięstwa mam jeszcze więcej, to oczywiście super, bo tak naprawdę nawet mniej istotny etap może rozwalić całkowicie klasyfikację generalną, tak jak chociażby kiedyś to było na Vuelcie, na Fuente Dé, więc no, zobaczymy, co stanie się w kolejnych etapach już po wkroczeniu w Wysokie Alpy, ale myślę, że będzie ciekawie. Na razie ten wyścig, nie powiem, że jest nudny, jest trzymający w napięciu. Nie jest oczywiście nudny, były fajne momenty, etap w Strade Bianche, czasówka, tak Richiego Carapaza, niesamowite w ogóle to, co robi Mads Pedersen, to jest po prostu niesamowite. Odrodzenie Wouta van Aerta, naprawdę tych wątków w tym wyścigu pojawiło się już sporo, ale mam nadzieję, że walka o Maglia Rosę będzie jeszcze, jeszcze lepsza. Co dalej? Jutro, to jest w sobotę 24 maja, peleton Giro d'Italia odwiedzi malowniczą Słowenię, a więc kraj, z którego pochodzi dwóch ostatnich zwycięzców Corsa Rosa, Tadej Pogačar i Primož Roglič. To już kolejny raz, kiedy Giro odwiedza Słowenię, właśnie na fali sukcesów tych dwóch panów i w sumie nie tylko. Jest to też gwarancja tego, że przy drogach zobaczymy naprawdę mnóstwo kibiców. Medialne plotki, publikowane jeszcze przed oficjalną prezentacją trasy wyścigu, mówiły o pagórkowatym odcinku na przygranicznych hopkach. Jednak ostatecznie w Nowej Goricy powinniśmy oczekiwać sprintu z dużej grupy. Na dystansie 195 km łączących Treviso właśnie z granicą włosko-słoweńską, przewyższenie ledwo przekroczy 1000 metrów. W samej końcówce zawodnicy pokonają niecałe dwie rundy z podjazdem Saver. On ma 700 metrów, 7,7% średniego nachylenia. Techniczne z wieloma zakrętami oraz zmienną nawierzchnią. Kluczowe będzie ustawienie.
Tak, aby na finałową prostą, która liczy 900 metrów, wjechać przynajmniej z jednym rozprowadzającym. Szanse ucieczki są moim zdaniem minimalne, nie dojeżdża ich zbyt wiele. Tak naprawdę z ucieczki etap wygrał tylko Luke Plapp do tej pory, co nie jest standardem Giro d'Italia. Były takie edycje, gdzie tak naprawdę nawet więcej niż połowę etapów ze startu wspólnego wygrywali właśnie uciekinierzy. Natomiast myślę, że sprinterzy jeszcze przed tymi górami będą chcieli właśnie złapać ostatnią szansę na etapowe zwycięstwo. Będzie im trudno, no bo ten podjazd nie jest może jakiś bardzo stromy, no ale jednak jest pewnym wyzwaniem. Być może Mads Pedersen czy Wout van Aert, ich zespoły będą chcieli podyktować mocniejsze tempo, no ale też nie dziwię się, jeśli na przykład ustawienia zespołowe w Wiśmie będą wyglądały tak, aby jechać na Olawa Kooija. W niedzielę nareszcie doczekamy się górskiego tappone z prawdziwego zdarzenia. Nie no, żartuję, to dopiero po dniu przerwy. Co prawda etap oznaczony 15 rozpocznie najtrudniejszą część rywalizacji, no ale jego projekt nie jest najbardziej udany, oczywiście moim zdaniem. Łącznie liczy sobie 219 km, zbierając prawie 4000 metrów przewyższenia. To jest ok oczywiście, natomiast usytuowanie podjazdów mogłoby być troszeczkę lepsze, tak aby zrobić wyścig, jak to się mówi tutaj w slangu kolarskim. Po starcie z Fiume teren będzie tylko lekko pofałdowany ze ścianką Muro di Ca del Poggio. Mam wrażenie, że ten podjazd, ta ścianka jest w każdej edycji Giro d'Italia <laughs> i chyba się tutaj oczywiście nie mylę. Niestety lżejsi górale mogą mieć problem z zabraniem się do ucieczki dnia właśnie przez ten niezbyt trudny profil na początku. Start Monte Grappy wyznaczy wioska Romano di Ezzelino po przejechaniu nieco ponad 100 km. W tej wersji Winna Góra ma 25 km o średnim nachyleniu 5,7% i będziemy jechać tak jak w zeszłym roku zawodnicy zjeżdżali, bo w zeszłym roku jechaliśmy od Semonzo, czyli od tej najtrudniejszej, zdecydowanie najtrudniejszej strony Grappy. Potem szybki zjazd i kawałek płaskiego. Szczyt ostatniego podjazdu Dori wrośnie mniej więcej 30 km przed metą. To długa, ale niezbyt stroma hopa, ma też około 15 km i 5% nachylenia, więc zobaczymy, czy któryś z faworytów będzie w stanie tam przeprowadzić atak. Można było wykorzystać teoretycznie stację przekaźnikową, co oczywiście nie będzie łatwe, żeby wszystko sobie dobrze zaplanować. No ale te 30 km potem tego pofałdowanego terenu do Asiago no nie sprzyja, mówię, takim, no nawet można powiedzieć, szarżom po zwycięstwo w wyścigu. Odcinek ten miałby zdecydowanie większy potencjał, gdyby po Grappie, nawet jechanej z tej łatwiejszej strony, organizatorzy zdecydowali się powtórzyć wariant z 2017 roku z wspinaczką do Fozy przed Asiago. Pamiętam, że wtedy oglądaliśmy fajną walkę dwóch grupek faworytów. W tej dalszej, drugiej znajdował się Tom Dumoulin, czyli wtedy lider wyścigu, który oczywiście Giro w 2017 roku wygrał, ale Właśnie w Asiago stracił koszulkę lidera, więc no myślę, że ten wariant byłby ciekawszy. Tam troszeczkę oczywiście pomogli mu inni zawodnicy, bo gdyby sam gonił, mógłby stracić więcej czasu, ale tak nie wpłynęłoby to raczej na jego zwycięstwo w całym wyścigu. Oczywiście nie wykluczam, tak jak już mówiłem, żadnych jakichś ofensywnych działań, na przykład takich zawodników jak Egan Bernal, bo Ineos jest bardzo aktywny, czy Richie Carapaz, który już pokazał się na etapie 11 i wydaje się, że takie procenty typu 5-6% powinno mu jak najbardziej sprzyjać do zrobienia takiego ataku w swoim stylu, takiego ataku jak wygrał Giro w 2019 roku. I tym akcentem chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek. W niedzielę zapraszam na materiał dedykowany bohaterom nieoczywistym oraz wszystkim dodatkowym klasyfikacjom tego Giro. Dlatego włączam do odcinka klasyfikacje dodatkowe, gdyż no tych bohaterów nieoczywistych nie ma wcale w tym Giro jakoś dużo. Etapy wygrywają raczej faworyci lub zawodnicy, którzy są typowani no, tuż za tymi faworytami. No więc też nie ma tak naprawdę z czego szyć, ale postaram się, żeby ten odcinek był oczywiście ciekawy. Natomiast trzeci tydzień rozpoczniemy od standardowego przeglądu najważniejszych wydarzeń z trasy różowego wyścigu, a także zapowiedzi kolejnych etapów, najprawdopodobniej już tych decydujących o losach Maglia Rosa. Tradycyjnie przypominam o kliknięciu łapki w górę i zostawieniu suba. Dzięki, cześć, do usłyszenia.